Przede mną wystąpili znamienici prelegenci, którzy opowiedzieli bardzo dużo zmian, które nastąpiły w diabetologii. Ja postaram się pokrótko pokazać perspektywę pacjenta. Możemy się zgodzić, że w ostatnich latach wiele rzeczy zostało dokonanych, w szczególności dla pacjentów z cukrzycą typu drugiego. Tak naprawdę pacjenci z cukrzycą typu drugiego przez wiele lat byli zaniedbywani, jeśli chodzi o system ochrony zdrowia. I tutaj chciałam podziękować, ponieważ wspólna praca i Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków, i Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego oraz jeszcze wielu innych organizacji przyczyniła się do chociażby refundacji dla nowoczesnych terapii w cukrzycy, ponieważ możemy jednocześnie teraz już zapobiegać powikłaniom. Mamy program lekowy dla pacjentów z cukrzycowym obrzękiem plamki. Jest to możliwość terapii tak naprawdę na światowym poziomie i ta terapia jest bezpłatna dla pacjenta. Mamy też, i tu jest dużo rozszerzenie refundacji systemów do ciągłego monitorowania dla pacjentów z cukrzycą typu drugiego. Obejmuje ona to pacjentów minimum co najmniej 3 razy dziennie, jeżeli biorą wstrzyknięcia insuliny. Jest to bardzo duży krok. Nowoczesne leki, to co już też zostało wcześniej powiedziane. I po raz pierwszy mamy tak naprawdę chyba możliwość jednocześnie obniżenia glikemii, leczyć cukrzycę, a jednocześnie działać prewencji zawału czy choroby nerek, czy zmniejszyć ryzyko sercowo-naczyniowe. Jest to te znaczenie leków z nowych grup terapeutycznych oddają zalecenia tak naprawdę Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, które są rekomendowane. Polskie Stowarzyszenie Diabetyków bardzo dużą wagę przykłada od 43 lat o edukację. Co miesiąc wydajemy w naszym biuletynie Cukrzyca, który jest bezpłatnie, wiele materiałów edukacyjnych, jak pacjenci mają sobie radzić na co dzień właśnie i chociaż poznać nowoczesne terapie czy technologie. Edukacji nigdy dość. Tak jak tu powiedziano, zostało bardzo dużo o edukacji. Edukacja, refundacja leków czy profilaktyka to tylko połączenie tak naprawdę wszystkich tych kwestii daje sukces leczenia w cukrzycy. To, co tutaj też wcześniej zostało powiedziane, że doczekaliśmy się w końcu refundacji analogów. Tutaj pani profesor Irina Kowalska dokładnie powiedziała, jeśli chodzi o analogi długo działające. I tutaj też po raz pierwszy mamy stanowisko pacjenta, że w końcu nie musi Pogorszyć się jego stan zdrowia, żeby mógł skorzystać z nowoczesnych terapii. I to jest najważniejsze. Często pacjenci się pytali, dlaczego tak jest, że musi doprowadzić się do gorszego stanu. Także bardzo się cieszymy, że od 1 lipca w końcu tutaj mamy refundowane analogi, w szczególności dla pacjentów z cukrzycą typu drugiego. I ponownie tutaj mamy materiały edukacyjne. Zapraszam do korzystania, ponieważ dużo się mówi o edukacji, ale tak jak powiedziałam, edukacja to jest 3/4 tak naprawdę sukcesu, a nie wiem, czy nie można powiedzieć 90%. Możemy się pochwalić, że mamy program lekowy dla pacjentów z cukrzycowym obrzękiem plamki, w którym Polskie Stowarzyszenie Diabetyków współpracowało i leczenie daje tak naprawdę pacjentom na zachowanie wzroku już zaawansowaną retinopatią cukrzycową. I jak widzi osoba z obrzękiem? Tutaj pierwszy obrazek to mamy taki zamazany, niewyraźny obraz. Następny mamy takie wyszerzenie obrazu. Następnie tutaj mamy też po lewej stronie, że nie widzimy linii pacjent taki prostych albo po prostu czarne plamki. Jesteśmy partnerem przede wszystkim kampanii Zachowaj Wzrok, której celem jest edukacja pacjentów. I jest to świetny program, ale musimy zadbać o to, żeby dzięki tej edukacji pacjenci trafiali do niego w jak największym gronie, ponieważ, tak jak powiedziałam, to chroni pacjenta przed utratą wzroku. Edukacja, tak jak powiedziałam, stworzyliśmy też dla pacjentów test Amslera, gdzie pacjenci mogą korzystać z niego w domu na każdym poziomie i monitorować chociażby wzrok każdego dnia. Ciągły monitoring glikemii. To jest na pewno sukces, jeśli chodzi o pacjentów z cukrzycą typu drugiego. Prawda jest taka, że to mogą tylko na razie uzyskać pacjenci, którzy, tak jak powiedziałam wcześniej, są na intensywnej insulinoterapii. Ale proszę obserwować naszą stronę Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków, ponieważ niedługo ukaże się wiele materiałów odnośnie pacjentów z cukrzycą typu drugiego, którzy nie mogą korzystać na dzień dzisiejszy z refundacji, są na terapii lekowej albo na wstrzyknięciu jednej insuliny. I taki mały wniosek, który mogę już zdradzić, że ci pacjenci zostali podłączeni do systemu ciągłego monitorowania i okazało się, że niektórzy pacjenci wymagali pilnej, natychmiastowej tak naprawdę konsultacji lekarskiej. System ciągłego monitorowania pozwolił im zmienić w ogóle terapię. Pacjenci nie do końca zdawali sobie sprawę, jak czy posiłek, czy stres powoduje u nich cukier. Pamiętajmy, że często pacjenci, którzy są na terapii lekowej, nie mierzą tak poziomu cukru, tak to, co nam daje system do ciągłego monitorowania. I okazało się, że często pacjenci bazowali po prostu na bardzo wysokich cukrach albo mieli hipoglikemię nocne. Nie byli w stanie tego na zwykłym glukometrze po prostu dostrzec. Więc myślę, że tutaj jeszcze jest wiele w tej kwestii do zrobienia. Także zachęcam, ponieważ niedługo opublikujemy, jak to wygląda. Edukację nigdy dość. Tutaj następny przykład, jeśli chodzi o Polskie Stowarzyszenie Diabetyków. Wiemy, że korzystanie z nowoczesnych technologii już nie jest przeszkodą dla pacjenta w różnym wieku. Mamy przykłady i też zachęcam, ponieważ niedługo opublikujemy pacjenta, który ma powyżej 80 lat i korzysta z pompy hybrydowej. To jest osoba, która ale chora jest na cukrzycę ponad 50 lat i nie wyobraża sobie, a przeszła wszelkie reformy, bo to się zgodzimy, że 50 lat nie było takich możliwości leczenia jak teraz. I pokazuje to, że wiek nie jest ograniczeniem. I tutaj chyba pani profesor Małgorzata Myśliwiec powiedziała, że wszystko zależy od komunikacji pacjenta z lekarzem. Nie ograniczajmy się, że pacjent w sędziwym wieku może nie skorzysta. Owszem, są ograniczenia, jeśli chodzi o finansowe, ale dajmy ten czas, żeby pacjent podjął decyzję. Zaproponujmy mu i rozmawiajmy. Co przed nami? I to, co już tutaj pani poseł Ewa Kołodziej powiedziała, usprawnienie leczenia zespołu stopy cukrzycowej. W tym tygodniu jest Tydzień Świadomości Zespołu Stopy Cukrzycowej. Wiele akcji się odbywa, jeśli chodzi o wczesne wykrywanie zespołu stopy cukrzycowej. Dużo będziemy też rozmawiać 18 listopada w Sejmie, to, tak jak pani poseł zaprosiła, ja też w imieniu Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków Państwa serdecznie zapraszam. Rozszerzenie refundacji na nowoczesne leki przeciwcukrzycowe, tak aby zapisy refundacyjne odpowiadały na zalecenia Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego. Ponieważ pamiętajmy, że jeszcze mamy dużą grupę pacjentów w średnim wieku, aktywnych zawodowo, którym po prostu refundacja na nowoczesne terapie czy nowoczesne technologie po prostu nie przysługuje. A to są osoby, które jeszcze mają przed sobą wiele lat pracy, chcą być aktywne i chcą dożyć godziwej emerytury.
Rozszerzenie refundacji na CGM. I wiemy, że tu nie chodzi o to, żeby pacjenci z cukrzycą typu drugiego mieli taką samą refundację jak pacjenci na intensywnej insulinoterapii, ale żeby dać im możliwość, chociaż częściową refundację. Jest to w innych krajach, nie pamiętam teraz, ale dwa sensory przysługują pacjentowi na 6 miesięcy. A pamiętajmy, że taki monitoring pozwoli pacjentowi wiele podjąć nowych decyzji terapeutycznych, bo nie, trzeba powiedzieć sobie wprost, pacjent z cukrzycą to wymaga 24 godziny przez 7 dni w tygodniu. To on podejmuje ponad 90% decyzji terapeutycznych. On jest dla siebie lekarzem, pielęgniarką, psychologiem i jeżeli ma wsparcie w rodzinie, w najbliższych, to pozwoli mu to bardziej pozyskać. Częściowa i rozszerzenie refundacji pomp insulinowych dla osób powyżej 26. I teraz tutaj pozwolę sobie już na koniec pokazać dowody. Właśnie przekuwamy słowa w czyny, ponieważ Polskie Stowarzyszenie Diabetyków jest organizacją, która zrzesza osoby chore na cukrzycę w różnym wieku i pokazujemy, że z chorobą można żyć na każdym etapie. Mamy też aktywne osoby młode. Co roku płuczemy udział w zawodach, ponieważ jest to złoto i myślę, że to też jest nasz sukces, który przyczyni się do dalszej profilaktyki. I dziękuję w imieniu wszystkich członków naszego stowarzyszenia za współpracę wielu zespołów, ponieważ osoba chora na cukrzycę tak naprawdę wymaga kompleksowej opieki diabetologicznej ze strony lekarza, edukatora, pielęgniarki i wszystkich osób dookoła nas. Także dziękuję.